Siema, dzisiaj taki krótki w sumie odcineczek dodaję. Pokażę Wam, co fajnego przyszło mi od naszych skośnookich <laughs> przyjaciół. Taka fajna osłonka, dekielek przezroczysty do KTM-a. Założymy sobie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać i jak się będzie sprawować, bo czytałem różnie na ten temat opinie. Jedni mówią, że szybko zaczyna przeciekać tutaj pod szkiełkiem, inni mówią, że całkiem spoko jest. No zobaczymy, założymy, chwilę pojeździmy i zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądać. Tak? No za tą cenę to w sumie szkoda było nie spróbować dla samego wyglądu. Na tą chwilę jest to jakieś 300, więc wydaje mi się, że cena jest śmieszna. Także zobaczymy, czy w ogóle warto coś takiego zamówić, czy lepiej sobie odpuścić. Także biorę się za wymianę szybko. No i co, osłonkę mamy założoną, dekielek wygląda w sumie spoko, ładnie. Całkiem to fajnie wygląda. Także zobaczymy, czy będzie ciekło, czy nie będzie ciekło. Uszczeleczka poszła nowa. No zobaczymy. Jedynie o co się boję, to że będzie gdzieś tutaj przeciekało po prostu spod tego szkiełka, czy tam plastiku. No zobaczymy. Wszystko się okaże z czasem. No ale do wyglądu to dużo dodało. Odpalimy, zobaczymy, jak będzie wyglądało.